Odpalam grę. Działa! Chujowy jesteś w gry, ale to jest gra. <laughs> Miejsce na twoją reklamę. Nie o to chodzi. Trzymam kciuki za każdego maturzystę obecnego na czacie. Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki, widzowie. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. Mamy tak o, stworzyłem nowy profil przed chwilą. Gracz Wiertara się nazywa. I jest to gra Symulator jazdy 2. Moncjusz Billy. Kurwo jebana. Czemu kopiujesz dzikuska? Dlaczego? Czy on ci wyraził zgodę na podpierdalanie kurwa jego sloganów? Gracz Wiertara, wybierz. Na placu! Wprowadzenie, ruszanie łuk, parkowanie przodem i koperta. Kurwa! To jest ten. Jak on się nazywa? Tipo? Fiat Tipo? Chyba tak. Kurwa, to ja takim nie jeździłem, ja Yariską jeździłem, to może być różnie. O kurwa, ja muszę zdać ten? W tej sytuacji kierujący pojazdem jest ostrzegany o możliwości poślizgu pojazdu. No tak, na odcinku takim. No ale o to chodzi, że od miejsca ustawienia znaku. Aha, no ale to jest to samo, że od miejsca. No tak, to chyba jest logiczne, że od tego znaku i na odcinku, kurwa, takim. Nie no, kurwa. Witamy w symulatorze jazdy. Zanim jednak zaczniemy naukę, potrzebne jest. Kurwa, jak szybko. Aby zmienić aktualny widok, użyj F1, F2. O, dobra, będziemy tak o. Żeby było bardziej profesjonalnie. Dlatego trzeba używać mózgu. Kurwo. Aby się rozejrzeć, wciśnij i przytrzymaj prawy przycisk myszy. Jak Forza Horizon. O kurwa, jaki łeb. On mnie ma uczyć? On kurwa... <laughs> Jak on mnie ma uczyć, jak on ma kurwa zdrętwiałe ręce, człowieku? On tak o, cały w gipsie. Dalej. Jaka jest szansa na wystrzelenie 14 punktów? 50%, albo tak, albo nie. Proszę uruchomić silnik. Dobra, bryka zapaliła. Na strzała. Proszę włączyć światła mijania. L. I trzeba pamiętać. Dobra. Zanim ruszymy, trzeba jeszcze zwolnić hamulec ręczny. Proszę zmienić bieg na jedynkę, domyślnie klawisz Q. Zmieniłem? No wygląda tak samo. Q. No niby coś wrzuciłem niby. No i co teraz? I zwolnić powoli sprzęgło? Jak się kurwa zwalnia sprzęgło? Dodaję gazu. Jak się sprzęgło zwalnia? Ty. To jest bardziej skomplikowany symulator, niż mi się kurwa wydawało. Ja kierunkowskaz włączyłem. Halo, <laughs> wyłączyłem silnik. Jak kierunkowskaz wyłączyć? Jedziemy, kolego! Co? Ty, no nie da się. Ej, ja nie potrafię kurwa ruszyć samochodem, nie? To nie jest śmieszne. To nie jest kurwa śmieszne. No jedź, kurwa, powiedz mi, co mam robić. Człowieku, kurwa, tą ręką machasz. Powiedz mi, co mam robić, jesteś kurwa instruktorem, tak? No wrzuciłem bieg, wrzuciłem bieg. Dalej, co dalej? Jak się sprzęgło puszcza? Klikam wszystko. Odpaliłem silnik, dobra. I Q. Q. To nic. <gasps> Ruszyłem! Do wskazanego punktu i zatrzymać się. Ruszyłem. Gdzie jest ten punkt? Gdzie to? Którędy ja mam Którędy mam przejechać niby? Co jest? Halo! No kurwa, tutaj, punkt. Stój! To wystarczy na początek. <laughs> Dobrze, dobrze, udało się. To wystarczy na początek.
Całkiem nieźle, ale zawsze może być lepiej.
Będzie lepiej, czekaj, tylko się.
Nie pijemy alkoholu prowadząc pojazdy. Ruszanie i łuk. To jest kurwa za proste dla mnie. Pojazd szkoleniowy Fiat Tipo. Mój ulubiony. Chciałem taki mieć w ogóle kiedyś, nie? Chciałem taki mieć. Na drogach dwukierunkowych, ok, czyli masz dwa pasy. Wyprzedzanie pojazdu silnikowego jest zabronione przy dojeżdżaniu do wierzchołków wzniesień, na zakrętach oznaczonych znakami ostrzegawczymi, na mostach i wiaduktach. Wydaje mi się, że to, no bo to jednak pokazują po prostu linię chyba, tak? Dobra, spierdalać, kurwa! Proszę powoli pokonać łuk przodem do wskazanego miejsca. Ok, czyli włączamy silnik E, puszczamy ręczny, spacja i teraz mamy bieg i jedziemy. Jedziemy sobie powoli, tak. Tutaj pięknie. Hamuj! Dajemy ten, ręczny. Okej. Okej, mamy lusterko wsteczne, jakby ten, widać tutaj wszystko. Kamera cofania, kurwa, jest, to będzie łatwe. Dobra, jedziemy do tyłu. A, to muszę... Ty. A jak się bieg do tyłu daje? Bo on mnie tylko do przodu nauczył. A tu nie ma sterowania, on mi tylko powiedział, że kół jest do przodu. I tyle. Ej, co się... Niższy bieg W, kurwa. Pierdolone W. Jak je zbanujesz, to nikogo to nie będzie, ale będę miał, kurwa, czysty czat, kurwa. Co? Myślisz, że jak nie mam za dużo, to nie mogę mieć mniej, kurwa, żeby ktoś miał gorzej? Oczywiście, że mogę. Hamulec ręczny. Ha! Nie! Gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz? Ja potrafię kierować. Potrafię pojazdem. Dobra, co wy się tam czepiacie? Kurwa, i zajechałem za... Bo się nie skupiłem. Jeszcze raz. Tak, tak. Ręczny, rozumiem. Do przodu, bieg do przodu. Teraz, kurwa, światła. Jedziemy. Jedziemy, kurwa. Stój! Teraz proszę wyjechać tyłem. Dobrze, tutaj ze kamerka. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Okej, tutaj słupeczek, słupeczek jest. Wykręcamy, wykręcamy. Ładnie, ładnie. O kurwa, mam tu wjechać? Że tak na raz? Co? Co? Wiecie co? Ja bym na miasto wyjechał już. Myślę, że jestem gotowy do... Dobrze. Proszę podjechać do dystrybutora. Ale może z taką kamerą zobaczymy, co? Dawaj karetka, włączy światełka i będziesz jechał. <laughs> Ale właśnie nie mogę, bo jest zablokowana teraz. Właśnie to jest ten problem, kurwa, bo bym chciał. Albo radiowozem, kurwa, się przejechać. Ale niestety, niestety. Dobrze.
Włączamy światła. Pierwszy bieg i jedziemy. Jedziemy pod dystrybutor. Okej. Nasz samochód ma silnik benzynowy. Które z poniższych paliw możemy zatankować? Oczywiście te dwa. Debilem jesteś? Kurwa, uczę się jeździć. Zamknij dupę. Jest zajebiście. Proszę zawrócić, opuścić stację, kurwa. Ale jak? Ty, ja mogę tak oprzeć? No jedynka, dwójkę. Normalnie opuszczam stację. Kierunkowskaz na prawo, cyk.
Jeździ się po jezdni, nie po krawężniku.
Co on mi gada? Dobra, kierunek, kurwa. Trójka. Na prawo, nie, nie na prawo. Kurwa, z kierunkiem jedzie. Kurwo, gdzie mi wjeżdżasz? Ja pierdolę. Dobra, to jest do 70. Trzeci bieg. <laughs> Ja pierdolę. Dobrze, dobrze, on nie widział. Zasnął, kurwa, nie widzi nic. Nic nie gada. Dobra, jedyneczka. Co on tak wolno?
Jedziesz pod prąd! Prosisz się o wypadek.
Dobrze ja... Kurwa, dobrze jadę, ja pierdolę. Kurwa, byś mnie uczył, człowieku. Ja zdałem teorię, czy ty? Bałem się z nim wsiąść do auta. To jest tylko gra. To jest tylko gra. A wy się...
Teraz ostrożnie.
Dobra, co ty gadasz?
Jeździ się po jezdni, nie po krawężniku.
Dobra, co... To jest kurwa trawnik, debilu, ja nie krawężnik, kurwa.
Uważaj, nie wjeżdżaj na krawężnik.
Zamknij... To jaki krawężnik? To jest ciągła linia, kurwa. Ja ci mam uczyć, kurwa, jakie są znaki na drodze? Jak ty, kurwa...
Po krawężniku się nie jeździ.
Ja pierdolę, ja tak nie jeżdżę na żywo. To jest tylko gra. O co wam chodzi, kurwa, ludzie? Jaki on ma bieg? Dobra, dwójka. Znaczy jedynka teraz. Nie mogę się rozejrzeć, kurwa, ale wyjebane. Patrz, wyjeżdżamy sobie, wyłączamy, kurwa, kierunek, powiedziałem. Teraz tego, jedziemy tutaj, coś za nami jedzie? Nie! Możemy przebić sobie tutaj na ten pas, oczywiście, że tak. Teraz jedziemy sobie tym pasem, ponieważ ten pas niedługo się kończy, więc nie możemy sobie nim jechać, kurwa, w nieskończoność. Bieg mam, kurwa, nie wiem, który wbity. Jedziemy, no okej, 55 na godzinę. Jedziemy, jedziemy, kurwa.
Przekraczasz prędkość.
Jak przepraszam, do 70 jest, kurwa, co ty masz licznik w milach, debilu?
Zwolnij.
Do 70, on ma 55, kurwa.
Teraz ostrożnie.
No jestem ostrożny, zawsze jestem ostrożny.
Po krawężniku się nie jeździ.
Ja chcę inne zadanie, bo to jest po prostu... To jest, wiesz, dla początkujących, tak? Ja jestem zaawansowany. Słońce, deszcz w górach. Oczywiście, że tak, bardzo lubię górski klimat. Myślę, że poradzę sobie tutaj o wiele lepiej. Dobra, jedziemy, normalnie wyjeżdżamy. Czemu on tu stoi w ogóle na zgaszonym silniku, kurwa? Co to ma być? To jest nielegalne, kurwa, proszę pana. O kurwa, pada deszcz. Jak się wycieraczki włącza? Dobra, działają. Działają same. Okej, dwójeczkę, trójeczkę nawet wrzucimy sobie.
Skręć w prawo.
W prawo! Tutaj? Kurwa, dobra!
Po krawężniku się nie jeździ.
Dobra, tu nie jest krawężnik, nie ma tu krawężnika, kurwa. Dobra, tutaj w prawo, tak.
Nie? Nie powiedział mi teraz. To jest jak z prawdziwym instruktorem, kurwa, że ci nie mówi. Znaczy nie zawsze ta sama trasa. Opuściłeś... A ja tak powiedział, kurwa. <laughs> Już myślałem, że to jest tak skomplikowane, kurwa, AI. Że wytycza nową trasę, kurwa, za każdym razem. Po chuju. Dla ciebie to zbyt wysoka matematyka? No bo mi nie powiedział, tak? Jakby mi powiedział, to bym miał wszystko jasne. Czyli jednak faktycznie trzeba tam zjechać. Normalnie wjeżdżasz se. O. I tylko nie przyjebać w nic. I będzie kurwa dobrze. Ty, bo ja się staczam! <laughs> Co jest kurwa? Gracz wiertara 5, punkty karne 10. Co znaczy gracz wiertara 5, punkty karne 10? W sensie...
A teraz pojedziemy w prawo.
Co to jest za skala? Teraz, teraz... O!
Jeździ się po jezdni, nie po krawężniku.
Jadę, jadę, cicho, cicho, cicho. Dobrze jest, dobrze jest, kurwa, nie pierdol tam.
Po krawężniku się nie jeździ.
Kurwo! Bungee jest. Jest bungee nowe. Jest bungee nowe do obejrzenia, tak?